I teraz, żeby móc w duchu tego inwestora przewidującego te ciemne i jasne okresy dobrze się zachować, dla was, dla was konkretnych, nie słuchajcie dla ludzkości, nie dla społeczeństwa, ludzkość i tak rozbije się na kolejnym kryzysie, tym się nie ma co przejmować, tak, tego <laughs> oczywiście nie zmienicie, natomiast zabezpieczcie swoje, krótko mówiąc, prosto z mostu swoje własne tyłki w obliczu tego, co jest. I teraz, żeby to zrobić, to musicie mm, przewidzieć. Ja też się to staram zrobić, bo mnie problem też oczywiście dotyczy. Jaki jest horyzont czasowy zmian, w którym kierunku te zmiany pójdą. I tu przedstawię Wam koncepcję C R P, koncepcję moją. Wy sobie z tego wyciągniecie wnioski dla swojej konkretnej sytuacji. Dlatego, że moja sytuacja, sytuacja C R P, <laughs> który jest żonaty i który ma dwójkę dzieci, i wasza sytuacja tam gdzieś w biedaszybach są kompletnie inne. A wasza jako kobiet jeszcze kompletnie inne. Co nie znaczy, że problem was nie dotknie, dlatego że pamiętajcie, że jeżeli przyjąć za cel rozwiązania tego problemu stworzenie satysfakcjonującej relacji w dobrym kraju, założenie rodziny, nie tyranie na tych wyzyskiwaczy, to ludzie, którzy mają już rodziny i którym finansowo wiedzie się dobrze, nieważne czy w Polsce, czy w U S A, czy w Italii, no uważają, że problem ich nie dotyczy i że problemu w ogóle nie ma. I mają rację, dlatego że problem zawsze dotyczy konkretnej grupy ludzi. Pamiętajcie, że w czasie drugiej wojny były gospodarstwa domowe, także i w Polsce, z których, słuchajcie, nie spadła żadna dachówka. I ludzie, którzy tam żyli, doili krowę, uprawiali ziemię, robili to przez całe pięć lat wojny i nawet specjalnie nie tylko ich to nie dotknęło, ale nawet nie zauważyli, że coś się stało. Wojna przeszła, a oni żyli dalej. Zmieniła się trochę sytuacja, gdzieś tam byli schowani w jakimś lesie na wschodzie. Tak się dzieje, więc oni powiedzą, nie ma problemu, nie istnieje ten problem, to jest twój problem, ty jesteś lamer, tobie coś się nie udało, ty masz bad qualities i tam bla, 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 co oczywiście tak samo słyszę od swoich znajomych, nie <laughs> przejmujcie się. Natomiast co nie znaczy, że problem nie istnieje i co gorsza, ten problem istnieje w większości populacji, więc stan tej większości populacji, tych osiemdziesięciu procent, które ma problem, uderzy także w te dwadzieścia procent, tylko w innym zakresie, po prostu wypłynie to w formie jakichś zjawisk ekonomicznych, jakichś patologii w życiu społecznym. No, najróżniejsze to mogą być skutki. I dlaczego powiedziałem, że ten problem także, nie dotyczy, także dotyczy kobiet? Dlatego, że zgodnie z rozkładem Pareto, deregulacja rynku matrymonialnego, jak już sobie to omówiliśmy wielokrotnie, objawia się tym, że osiemdziesiąt procent kobiet chce mieć dwadzieścia procent mężczyzn, czyli osiemdziesiąt procent populacji żeńskiej chce celować w ten, to w dużo powyżej średniej, <laughs> dużo powyżej jednej sigmy, czy jednego odchylenia standardowego od średniej.
Dlatego, że nie potrafi już zejść ze swoich wymagań, które nadmuchały media społecznościowe, internet i ogólnie globalna wioska. Ale o ile jeszcze w krajach, nie wiem, islamskich mężczyzna może mieć trzy żony i je utrzymywać, to w Europie to się nie uda. Dlatego, że u nas nie jest to przyjęte za normę, więc tym dziewczynom w najlepszym razie zostanie bycie kochanką, drugą, trzecią, ale nieszczęśliwe małżeństwo z bogatym mężczyzną i dzióbki na fejsiuniu, jak to razem z nim pływają jachtem po Lazurowym Wybrzeżu. Nie, nie, nie. Te kobiety zostaną tak samo wykorzystane jak mężczyźni z tych osiemdziesięciu procent populacji, których nikt nie chce, tylko one zostaną wykorzystane później, kiedy będą miały lat trzydzieści, kiedy okaże się, że dalej są same, mają dziecko, a mężczyzny nie ma, trzeba tu szybko mm, zakotwiczyć z jakimś beta providerem albo jeszcze innym lamerem, więc ich problem też dotknie. I teraz, żeby móc się ym, zlokalizować na tym pejzażu, muszę Wam tutaj omówić koncepcję, którą już może część z Was zna, typu męskiego alfa, beta, gamma, delta i omega.